No i zaczynamy kolejny odcinek remontowy przed zbiorem siana. Dzisiaj na tyłach gospodarstwa, a ja witam Was w kolejnym odcinku i będziemy remontować tą oto zgrabiarkę, która została zakupiona od Patryka i części doszły, a tu mamy winowajcę tych wszystkich pasów. <laughs> Ten właśnie rozsiewacz, ale nie o tym dzisiaj. Jak widzieliście prędzej, zgrabiarka jest to Deutz-Fahr KS85DN i ogólnie bardzo fajny model, tylko że zostało tutaj uszkodzone koło talerzowe, to atakujące jest w bardzo dobrym stanie. Ogólnie jest taka dewiza, że koła współpracujące ze sobą powinny być wymienione, tylko jak to wiecie, no kurczę, te remonty tutaj przed tymi wszystkimi sianokosami i tak już wyszły od groma pieniędzy, a to koło jest w bardzo dobrym stanie, naprawdę bardzo dobrym stanie, wystarczy to tylko tam dobrze wyczyścić. I dobra, teraz co? Teraz tutaj należałoby otworzyć tutaj to koło pasowe, znaczy koło pasowe, koło talerzowe. Koło talerzowe zamówione z internetu. O, tutaj, o, tak, weźmiemy. Koło kosztowało 850 zł i to była naprawdę bardzo dobra cena. O, otworzymy to. Jestem sam ciekaw, jak to wygląda, czy to jest w ogóle ten model, ale po symbolu maszyny wszystko się powinno zgadzać. I teraz o, tak, ciach, tak, tak, co to jest? Wyciągamy. O, koło krampowskie, o, czyli chyba całkiem spoko. O, teraz przymierzę tutaj. O, nawet pasuje. O, kurde, idolo. Piękna sprawa. I teraz tak, teraz wystarczy tutaj nowe śruby dać, ale ja śruby kupiłem dupiaste. Kurde. Bo myślałem, że to będą na stożki, a ja kupiłem normalnie stożkowe śruby i to będzie trzeba zwykłe dać. Dobra, ja idę znaleźć te śruby. A jeżeli ktoś by z Was szukał właśnie takich kół, to podam numer w opisie, w opisie filmu. W przypiętym komentarzu dam numer do pana, który prowadzi sklep. Warto wspomnieć na temat tego, bo naprawdę bardzo fajna obsługa i życzliwy, życzliwy naprawdę ten pan był, także szybko poszło, a nie musiałem nic robić, a mówiłem, że miłe słowo szepnę na jego temat w zamian za fachową obsługę, a teraz idę po śruby i biorę się za skręcenie tego.
Koło talerzowe już na miejscu, ale coś ta pogoda zaczyna się chrzanić. Nie? Wuja, tu przyjechał właśnie wuja.
Siema.
Ręka w gipsie. Pomożesz, co?
Bo możesz.
<laughs> Jo, możesz? Dobra, pakujemy to i zobaczymy, czy to będzie działać. No i dobra. Wjeżdżamy tym konikiem.
Jak to chcesz.
O tu. To czekaj, czekaj, bo to musi iść prosto. Tą ośkę trzeba wyprostować. Czekaj. O to tak. Czekaj do przodku. Czekaj. Ale może by to znowu oczyścił. Chwila nieuwagi, a tu znowu wszystko złożone. A to wszystko dzięki baterii w kamerce. Muszę w końcu kupić te nowe baterie, bo jedna bateria jest uszkodzona i wywala co chwilę błąd kamery. A ta tu się je męczy teraz na jedną baterię. No jak widzicie, całe osłony, wszystko już poskręcane, pozakładane, powyregulowane. Wszystko się kręci jak należy, tylko teraz nie obrócę, bo haczy to o ziemię i dupa. Ale za chwilę zrobimy testy polowe. I już tu mam przygotowane, o, wałek już jest tu nabity. Teraz jeszcze tutaj wystarczy przewiercić otwór, wbić tutaj zabezpieczenie, założyć tutaj końcówkę, osłonę, żeby to wszystko było jak się należy. Teraz tylko tutaj, o, tytrytkami zabezpieczyć tu końcówkę tą wałka, to już od razu zabezpieczę pomału. O tak. Nie wiem, czy jedna sięgnie. Jedna nie sięgnie. Trzeba będzie dwie wziąć. O. I taki oto prosty sposób połączenia tytrytek. Tu ogólnie fajnie by się też nadała opaska do przegubów samochodowych. One są naprawdę fajne, mocne. O. Ale te też niczego sobie. O. I trzyma jak ta lala. Obetniemy tą resztę. Czekaj, gdzieś tutaj są te klucze. Tu są knipeksy. Obcinaczki. O, są obcinaczki. O, obetniemy te końce. O, tak, ciach, ciach, obcięte. Dobra, to już mamy. Teraz tutaj by się przydało teraz ten wałek założyć. I za chwilę będziemy mogli próbować tutaj robić próby. Co wuja? Będziemy robić próby, nie?
Dobrze idzie.
Dobrze wszystko idzie.
No i dobra. Teraz co? Teraz trzeba przewiercić ten otwór i za chwilę wam pokażę, jak to już będzie wyglądać. Jo. No i już wałek został zakołkowany tutaj kołkiem rozporowym, został przewiercony otwór na wylot w tej oto cytrynce. Teraz o, przychodzi tak ten pierścień, nakładany jest o tu, o w ten sposób. To jest tak, o to tak i jednym pewnym ruchem dociskamy i siedzi. Teraz można to zamontować. O, trochę jest za krótka ta osłona, ale powoli. O, to tak. O, tak by się przydało podwiązać. I wpinamy to. O, ja pierdzielę. O, siedzi. O, to się zapięte jest. Teraz tu jeszcze zapiąć. O, to można tu zapiąć. I gra muzyka, pięknie, wszystko Ameryka. Osłona jak ta lala. Można jechać próbować. Kurde! Nie w tą stronę! Muszę odjechać i tam to poprawić.
Dupa. Wiesz czemu?
Czemu?
Bo źle zamontowałem wózek na odwrót. I ona zamiast grabiać do tej strony, to ona do tamtej strony grabi. Także wózek jest do obrócenia. No. Tak to jest, jak człowiek nie spojrzy do końca, nie?
No niestety.
No i się udało, nie?
No.
Wszystko działa jak należy.
No.
Opony trzymają ciśnienie, jest napompowana. Wszystko jest ok. Działa teraz wszystko w dobrą stronę. A my udało się wskrzesić oto tą zgrabiarkę. Zgrabiarka moim zdaniem jest porządna. Jest porządna, powinna tutaj teraz sobie na pewno dużo lepiej dawać radę niż ta pasowa.
No. No.
Tutaj, gdzie są nierówne te tereny, to jest ogólnie lipa, a tu tylko zostało podgrabione to, gdzie jest trochę mniej tej trawy, żeby tego niepotrzebnie nie przegrabiać, nie? No i Helena chciała się pokazać, tak?
Mhm.
To chodź tu jeszcze do mnie. No, bo tutaj mali pomocnicy są. I kogo ty chcesz kogoś pozdrowić? Co? Tylko pomachać. No, takim małym akcentem macie pozdrowienia od Heleny.
No.
Wszystkich widzów pozdrawia Helena. No, tak? No i takim miłym akcentem kończymy ten odcinek i się będziemy już z wami żegnać. Także dziękuję wam za uwagę i do następnego. Trzymajcie się, cześć.